<clears throat> Dzisiejszym celem jest przynajmniej to, żebyśmy doszli do Netheru, ok? O kurde, mam mega słabo. O kurde, od razu wioska, przecież to jest ten. To jest dream. O kurde, nie gadaj. Czekaj, ja powinienem wykopać drewno. Przecież ja to zwalę na 100%. Czekaj, w sumie to co ja muszę zrobić? Nie wiem. Siekierę zrobię. Ja się nie spieszę. Na razie na luzie jeszcze. Kamienia wykopię. Na luzie, na luzie. Jak zrobię w godzinę speedrun, no to będzie dobrze, naprawdę. Jak na pierwszy... No tam wcześniej trochę speedrunowałem, ale jak na pierwszy to będzie git, naprawdę. Ale zapomniałem, co robić. Czekaj, trzeba iść na górę chyba. Nie jestem też nauczony totalnie tych. Mam nadzieję, że tu będzie... O kurde, weźcie, wywalajcie mi. No Jezu, typie. Ty, nie ma chyba. Nie ma siana chyba. No, możesz? Dawaj mi łóżko, typie. Bo nie będę miał jedzenia. O kurde, ile żelaza. O kurde, ile żelaza. O kurde, ile żelaza. To było łóżko? Nie. O kurde. Dobra. Biorę jedzenie. Biorę całe jedzenie. Dobra. Szukamy chyba... Czekaj, czekaj. Robimy tak. Robimy to. Robimy to. Ja nawet nie muszę mieć Iron Golema. Nie muszę mieć Iron Golema w ogóle. Dobra, czekaj, żebym nie umarł tylko. Szukamy lawapulki, czekaj, idziemy tam? Tak, chyba tak. 3 minuty, nie, to już rip. Ludzie w tym czasie już do Netheru wchodzą, a ja, wiecie, a ja szukam lawapulki. Dobra, tu jest wszędzie woda. No niby można się wkopać w dół jak coś, ale... O, czekajcie, bo tutaj jest... Tu są góry. Tu są góry. Tu są góry. Dobra, mam lawapulkę pewnie. Tutaj są zawsze lawapulki. To nie ma szansy, żeby nie było. O, pyniu, to jest żart jakiś. No nie ma lawapulki. Ła. Zobaczcie, przecież to jest biom? Nie, przecież tutaj zawsze jest lawa pool. To nie ma mowy, żeby nie było. No a nie ma. Oj, ale to nie jest lava pool. To tam jedno źródło to mi gówno da. Nie no, to jest chyba już do wyrzucenia, co? Taki speedrun. Bo 8 minut, a ja dalej lava poolki nie mam?
Chyba, no chyba tak, no bo ja nie wiem. Jak tu nie będzie w tym biomie, to już kończę z tym seedem. Ale kurde, mocny jest. Bo wioska od razu na respie. I masz żelazo, diamenty. Nie no. O! Mamy. Dobra. Okej. I teraz tak. Co ja muszę zrobić? Jak się robi portal? Jak się robi portal? Nie jest tak, że nie wiem. Ja muszę tu wylać. Wow, dobra. O kurde, nie. Tutaj, tu musi być. Ale dałem. O Boże. Dobra, czekajcie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Więc tak. I to jest teraz tak. Okej. I teraz ja muszę zrobić. Nie, no tu jest jakiś kupsko. Że ja się prześpię. Tylko proszę, żebym w lawie się nie zrespił. Okej, nice. Dobra. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Teraz się uda. Teraz musi się udać. Żebyśmy doszli do Netheru, naprawdę. Ja więcej nie potrzebuję. Na dzisiaj. Ale jutro to przynajmniej musimy przynajmniej raz przejść już. Okej. Jutro może będzie z kamerką stream, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, czy coś jeszcze na razie potrzeba. Nie wiem, co się robi na początku. W zasadzie. Na początku chyba trzeba wioski poszukać. Ale jak ja się respię na jakiejś wyspie, to jak ja mam niby szukać wioski? Okej. O kurde, portal jest. Ale co mi da ten portal?
Ojej. No niby jest złote jabłko i są iron nuggety. Mamy to. No jakby. Czekaj. Ty, ja mam. Ja nie mam. Jakby ja tutaj muszę jeszcze, tak? Jakie. Nie, no to nie. Bo ja muszę dać jeszcze. No to. No to musi. O, no to nie, to mi nic nie da ten portal tak naprawdę. No, come on. Wiocha jakaś. Bo bieda. No musi być wiocha, no halo. No w ostatniej była wiocha od razu, a teraz nie ma w ogóle, ale dziura. Tutaj trzeba się od razu rozglądać nad tym. Lawa pulka, dobra. Nie wiem, czy mi będzie potrzebny jeszcze kilof, ale zrobię. No i gdzie jest golem? O, jest tutaj. Czekaj. Trochę długo mi to zajęło. Dobra, mam 5 tego. Czyli tak, mamy na wiadro, na to. Dobra, tutaj też nic nie ma, ale wiemy, gdzie jest lawa pulka. A mamy tylko 3 łóżka, a ja to będę potrzebował pewnie z 20. Ty, jest kowal. O kurde. O kurde. Jest 8 tego. Jest 8 obsydianu. O kurde. Chyba że zrobimy Nether Travel. No jest to też jakaś opcja, nie? Kurde, w którą stronę to było? Dobra, tutaj. Dobra. Dobra. A! Zaraz, Natalia, kończę. Czemu oni nie mają łóżek? Dokładnie. Dobra, czekajcie. Kordy, minus 91 na 19. Zrobiłem screena. O kurde. Chyba jesteśmy w gównianym tym, co? Chyba to nie jest zbyt fajne.
Nie mamy też złota w ogóle. Ty, no jest gówno. Co to jest? To jest jakiś... Tu nie ma wyjścia stąd. O kurde. Ty, on już idzie na mnie. Tylko dlatego, bo ja tu wszedłem? Weź, idź se, typie. Ty, ja nie znam w ogóle tych. Nie wiem, gdzie są te skrzynki. Oni już są na mnie sfokusowani, serio? O kurde, już idzie na mnie. Chłop. Ty, idą na mnie. Ty, oni się nie do mnie walą. S?